Hej, przy sprzedaży wysyłkowej możemy korzystać ze zwolnienia z kasy fiskalnej. Nie musimy wystawiać paragonów do naszej sprzedaży, natomiast musimy jakoś tą sprzedaż dokumentować, tak? I ten dokument przekazywać do naszej księgowości. Na podstawie tego ona wylicza nam przychód, dochód i tak dalej. Więc tym dokumentem jest zestawienie sprzedaży bezrachunkowej, a w tym właśnie filmie pokażę, jak zrobić takie zestawienie sprzedaży bezrachunkowej w programie Baselinker. Tak więc logujemy się do naszego panelu. Po zalogowaniu przechodzimy do zakładki zamówienia i wydruki i eksporty. I tutaj mamy jak taki wydruk, taki eksport, jak eksport podstawowych informacji o zamówieniu do formatu CSV. I to jest taki jakby szablon domyślny, który tutaj był już w Baselinkerze, więc kopiujemy sobie, duplikuj, utwórz klon tego wydruku z możliwością właśnie edycji. My będziemy sobie edytować ten nasz sklonowany ten wydruk. Klikamy tutaj oczywiście potwierdź i mamy kopię, typ CSV, opis, możemy sobie tutaj edytować to i w edycji nazywamy sobie to zestawienie, na przykład czy zestawienie sprzedaży bezrachunkowej, czy zestawienie miesięczne, prawda? Tak jak Ci pasuje, żebyś wiedział, że to chodzi, wiedział czy wiedziała, że to chodzi właśnie o to zestawienie miesięczne. Rodzaj zostawiamy CSV, pobieraj plik na dysk jak najbardziej tak. Tutaj w sekcjach wystarczy, żeby było samo zamówienie. I teraz tu w tej sekcji zamówienia będziemy wpisywać po kolei w cudzysłowiach to, czego będziemy potrzebować, czego będzie dotyczyć każda poszczególna kolumna w pliku. Czyli w pierwszej kolumnie będziemy potrzebować daty, więc nazywamy sobie ją data, średnik. W kolejnej może to być na przykład do zapłaty, tak, czyli łączna wartość, jaka była do zapłaty za towar plus za przesyłkę, czyli to, co stanowi tak naprawdę nasz przychód. Imię i nazwisko naszego klienta, prawda, adres, kod pocztowy, miasto, rodzaj dostawy, koszt dostawy Nick Allegro. I chyba wydaje mi się, że tyle wystarczy. W następnej sekcji musimy dodać tutaj tagi, te, które właśnie sobie wybraliśmy, tak? Czyli tak, pierwszy tu był data, więc tu po zamówienia pozycję szukamy data zamówienia, czyli to jest data zakupu. Średnik dajemy tutaj. Kolejna była do zapłaty, czyli wartość całkowita. Tak, następne było imię i nazwisko. Tutaj jest dostawa, imię i nazwisko. Tą firmę możemy sobie tutaj usunąć stąd. Dostawa adres, dostawa kod pocztowy, dostawa miasto, telefon i e-mail możemy usunąć. To nie jest potrzebne. Po mieście mieliśmy rodzaj dostawy, wysyłka nazwa. Następnie wysyłka cena, następnie klient login i tyle, tak? Tak jest. Ok, i to już jest nasz szablon przygotowany właśnie pod to zestawienie. Klikamy sobie tutaj zapisz i ten szablon już tutaj jest. W moim przypadku będzie to zestawienie miesięczne, prawda? Ok, teraz przechodzimy sobie do listy zamówień. Filtrujemy te zamówienia. Filtrowanie zamówień tutaj mamy i wybieramy sobie datę, tak, od pierwszego do ostatniego dnia miesiąca, prawda? I ustaw filtr. Wyskakują nam wszystkie zamówienia. I jeszcze musimy przefiltrować te, które są na fakturę, bo chodzi o to, żeby podwójnie nie wykazać jakiegoś przychodu, prawda? Jeżeli wystawiliśmy fakturę na jakieś zamówienie, no to nie musimy już go tutaj w tym zestawieniu zawierać. Dlatego dokument sprzedaży, klient nie chce faktury, tak? I już nam troszeczkę się mniej wyświetliło tych zamówień. I teraz tak, tutaj klikamy zaznacz na wszystkich stronach, zaznacz wszystkie. Mamy zaznaczone wszystkie te zamówienia i tutaj mamy coś takiego jak wydruki i eksporty. Klikamy sobie to i mamy różne właśnie te wydruki, które tam ustawialiśmy i jest to zestawienie miesięczne, więc klikamy sobie to zestawienie miesięczne. <clears throat> Ono nam się pobierze. Po pobraniu możemy sobie kliknąć, tak, żeby nam się otworzyło w Excelu.
I tutaj, ja tutaj będę musiał to zatuszować, bo tutaj są oczywiście jakieś tam dane wrażliwe, natomiast tutaj nie jest to odpowiednio dobrze sformatowane. Nie ma polskich znaków, źle są sformatowane wartości liczbowe, dlatego po otwarciu możemy otworzyć też tego Excela po prostu ze startu. Nie wiem, czy tutaj będzie widoczne, ale chodzi o ten główny, ten panel na samej górze w Excelu, jak mamy plik, narzędzia główne, wstawianie, rysowanie i tak dalej. I tu są dane. Klikamy dane i tutaj mamy z pliku tekstowego CSV. I musimy w ten sposób otworzyć ten plik pobrany po pobraniu, po otworzeniu w ten sposób tego pliku. Tutaj pokaże nam się, w jaki sposób on będzie jakby rozczytywał te wszystkie kolumny i tutaj po prostu klikamy tylko tyle, że załaduj. I teraz właśnie w taki sposób będzie to wyglądać, będą już polskie znaki, więc to już będzie, więc to już mamy praktycznie gotowe. Co jeszcze musimy zrobić? To musimy sobie zaznaczyć kolumnę z wartością do zapłaty i z wartością do wysyłki. Przejść do narzędzi głównych i znajdź i zaznacz i zamień. I tutaj musimy sobie znajdź kropkę i zamień na przecinek, tak? I zamień wszystko. Będziemy mogli sobie w bardzo prosty sposób podliczyć całą wartość, tak? Czyli schodzimy sobie tutaj na dół. Tu jeszcze jedna ważna kwestia. W przypadku tego eksportu data, imię, nazwisko, adres, kod pocztowy tutaj mamy na samym dole, więc możemy sobie zaznaczyć cały ten wiersz, wytnij, tak? Przejść na samą górę i tutaj sobie go wkleić po prostu, prawda? Oczywiście tu są jakieś tam drobne mogą być tam do poprawienia, niektóre na przykład przesunięcie wszystkich wierszy w jedną stronę, wszystkich kolumn. Także to są już bardzo takie kosmetyczne kwestie, więc to już każdy sobie myślę, że z tym poradzi. Chodzi o sam fakt, że w tym miejscu możemy zrobić sobie równa się suma, tak? Suma wszystkich tych tutaj wierszy w tej danej kolumnie i od razu mamy sumę naszych wszystkich zamówień. Pod tym jeszcze oczywiście trzeba dać zwroty, jakie mieliśmy, które obniżą nam ten przychód, prawda? No i to tak naprawdę jest zestawienie. Na samej górze sobie to, można sobie to wszystko przesunąć troszkę w dół. Na samej górze jeszcze zrobić jakąś taką jedną scaloną, jeden scalony duży, duży wiersz, w którym jest jakiś nagłówek, tak, zestawienie sprzedaży bezrachunkowej z takiego i z takiego miesiąca, na taką i na taką firmę. No i w zasadzie tak to wygląda, więc dosyć, no w zasadzie bardzo szybko, jak już zrobimy sobie ten szablon <clears throat> tego eksportu, to tak naprawdę, tak jak tutaj widzieliście, to jest dosłownie kilka minut, żeby przygotować takie zestawienie sprzedaży bezrachunkowej. Tak więc no mam nadzieję, że ten film był pomocny. Więcej takich technicznych kwestii związanych ze sprzedażą na Allegro, szczególnie właśnie w dropshippingu, znajdziesz w moim kursie Domowy System Sprzedaży. Wejdź na stronę sikoramateusz.pl, tam są wszelkie informacje, także zapraszam serdecznie. Natomiast w tym filmie byłoby to na tyle. Wielkie dzięki za obejrzenie. No i oczywiście zostaw lajka, zostaw subskrypcję, no i widzimy się w następnym filmie. Cześć!